Szkoła Otwartego Umysłu to międzynarodowy projekt integracyjny, w którym udział biorą studenci i doktoranci z Polski, Ukrainy i Rosji. Uczestnicy projektu na początku września gościli w województwie świętokrzyskim. W środę gościli w naszym mieście. W ramach projektu Szkoła Otwartego Umysłu odbyło się polsko-ukraińsko-rosyjskie spotkanie kulturalne i interdyscyplinarna konferencja naukowa. Organizatorem był Uniwersytet Jana Kochanowskiego w Kielcach, Narodowy Uniwersytet Iwana Ogienki w Kamieńcu Podolskim na Ukrainie, Akademia Techniczno-Humanistyczna w Bielsku-Białej oraz Akademia Humanistyczno-Pedagogiczna w Krzemieńcu. Udział w przedsięwzięciu wzięła także młodzież akademicka z Uniwersytetu w Białymstoku, UMCS w Lublinie, Uniwersytetu Jarosława Mądrego w Nowogrodzie Wielkim Rosja, Rosyjskiej Akademii Gospodarki Narodowej i Służby Cywilnej w Moskwie oraz Wyższej Szkoły Ekonomicznej w Moskwie. Młodzież w Miejskim Centrum Kultury powitał prezydent Skarżyska Konrad Kronig. Mówił, że w młodych ludziach jest potencjał dla tworzenia ważnych i ciekawych inicjatyw. Konrad Kronig jako jeden z najmłodszych prezydentów miast w Polsce zauważył, że sam otoczył się ludźmi młodymi, z którymi chce budować lepsze Skarżysko.
Ja chciałbym wszystkich Państwa serdecznie przywitać. Witam studentów z Polski, witam studentów z Ukrainy, witam studentów z Rosji. Bardzo się cieszę, że nasze miasto znalazło się na mapie odwiedzin w naszym regionie z Waszej strony. Mnie to szczególnie cieszy, dlatego że w poniedziałek i we wtorek przyjmowaliśmy tutaj delegację amerykańską, podpisaliśmy umowę partnerską przedwczoraj z miastem Franklin Park, będziemy współpracować z Amerykanami. Podpisaliśmy także wczoraj listy intencyjne w zakresie współpracy z miastem Chicago. Dzisiaj gościmy tutaj gości z Rosji, z Ukrainy, więc jest mi bardzo miło, że Skarżysko staje się takim miastem międzynarodowym. Ja z racji tego, że wy jesteście studentami, dodam wam, że jeżeli chodzi o Skarżysko, to jesteśmy takim miastem dosyć ciekawym na mapie Polski obok Starachowic, dlatego że w ostatnich wyborach samorządowych kilka miesięcy temu, w listopadzie ubiegłego roku, w Starachowicach wybrano najmłodszego prezydenta w Polsce, który ma 25 lat i jest moim serdecznym przyjacielem. Sam namawiałem go do startu w Skarżysku, zostałem wybrany ja w wieku 31 lat i mamy tutaj bardzo młodą kadrę zarządzającą tak naprawdę, bo mamy młodą pani dyrektor, która też jest, że tak powiem, świeżo po 30. <laughs> Mówię o pani dyrektor Miejskiego Centrum Kultury, dyrektor wodociągów w Skarżysku Kamiennej ma 30 lat, proszę Państwa, to jest bardzo poważna funkcja, bardzo dobrze zarządzana spółka i w zasadzie zarządza majątkiem ponad 100-milionowym, prawda? Budżet Skarżyska w tym momencie również to jest ponad 100 milionów, czyli młodzi ludzie zarządzają naprawdę dużymi pieniędzmi w Skarżysku. Jeszcze mamy jedną spółkę, która jest zarządzana przez młodego menadżera, przez pana Bartosza Iskrę. Jest to Miejska Komunikacja Samochodowa i ma 32 lata, prawda? I ja również chciałbym was zachęcić do tego, żebyście czynnie już w trakcie studiów Zaczynali działać w swoich samorządach, nie tylko w Polsce, ale także i w waszych krajach, dlatego że im szybciej zastąpicie swoich starszych kolegów jako radnych, jako wójtów, burmistrzów, prezydentów, merów, to uważam, że tym lepiej dla waszych miast, dla waszych samorządów i dla waszych krajów. Dziękuję bardzo.
Celem spotkania była integracja studentów i młodych naukowców z Polski, Rosji i Ukrainy, a także stworzenie podstaw do przyszłej współpracy w dziedzinie nauki, gospodarki i życia społecznego. Ważnym celem jest także promocja województwa, a w tym roku również Skarżyska Kamiennej. W ramach wizyty w Skarżysku odbyła się m.in. konferencja w Miejskim Centrum Kultury. Grupa zwiedziła także Muzeum Orła Białego. Wydarzenie odbywało się pod patronatem marszałka województwa świętokrzyskiego Adama Jarubasa i prezydenta Skarżyska Konrada Kroniga.